Izabelki pięćset, yy, siwe niebieskie, niebieskie czterysta.
czterysta, tak?
No, siódmy sto pięćdziesiąt.
Maściuk sto pięćdziesiąt.
Bociany
Newki, newki siwe czterysta. Mamy tutaj. A bociany?
czarne po stówce.
Bociany czarne po stówie. Taki łapciak już spory.
Nie mogą chodzić, bo się kurwa kleksa jest. Ślizgają się. Ja to parę sprzedałem jedną parę.
Tak? A ten motyl?
Stówkę za niego.
Motylek sto złotych. Żółty.
Samczyk.
sto złotych taki motylek. Także tak jak widać, rynki są teraz duże. A te, te perłowe ile? Te, te Izabel.
pięćset.
pięćset. pięćset złotych. Siwe czterysta. I bociany po stu, po stówce.
Nie znam. O, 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 o.
Ładne, ładne łapcie.
Zawsze łatwe przywoziłem. <laughs>
Zgadza się. Fajne ptaki.
No poszło to gołębie.
Poszło?
Bociany poszły, winiery poszły, to łapciate.
Sprzedane. Tam szedł.
Trzy, cztery, było cztery, trzy poszły.
To ile ty sztuka ten winer?
Osiem dych za niego.
Osiem dych.
No.
osiemdziesiąt złotych taki winerek.
Samczyk. Tego roku jest. Młody sam.
Samczyk młody. Ładny but. Także ludzie, ludzie co lepszego to biorą.
Tak.
W mgnieniu oka. Tu mamy też czyliki, też biały na bucie. Szaryk czarny na płaskim ogonie. Tu mamy też bociany czarne. Wajszwancy. Łapciate. Mikołajewskie. Omskie. Saksońskie. Czarny wajszwanc. Nie, to są bociany.
Permskie. Tu mamy też mikołajewskie. Także gołębi mamy sporo dzisiaj. Pomału rynki się, się powiększają. Tu mole, mulemansy mamy. Ile ta sztuka?
Nie pamiętam, to kolegi.
Co?
Nie wiem, kolegi, nie?
Kolegi. Kariery.
A to młode młode.
Tak?
Ja tylko, że się przypierza, to to takie same, nie?
Bo przepierze tak, dostaną pióro. Dwie i pół stówki. To są młode konie. O kurwa, mamy barwnogłówki. Karpiate. Budapeszty.
Ile? Dlaczego tak pan chce drogo? A ile pan spuści? Tam, proszę pana, tam na rogu taniej. Ja nie pytam o rogach, ja pytam o tu. A jak, a ile pan by spuścił, proszę pana? A no to ja muszę iść do łazienki, widzisz pan. I mamy problem.
Tu mamy deresi, całą klatkę Budapesztu. Czyliki bije. To nagrywałem po ciemku. Tu mamy wiedeńskie. Wiedeńskie czarne. Kaczuny omskie.
Ile taka parka kurek? sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt złotych mamy takie kury. A inne. Tu mamy wiedeńskie połowe takie. Jaka cena?
Po pięć dych.
Witam. Po pięćdziesiąt złotych mamy tutaj takie wiedeńszczaki. A winery? Tak?
sto pięćdziesiąt za sztukę.
Szeki? sto pięćdziesiąt za sztukę. Szeki. Chyba później przyjechałeś, co?
Chyba?
Później przyjechałeś chyba, bo patrzę, nie było. Nie?
Przed szóstą było. Tylko ich było więcej, już jest mniej.
Szeków, tak? Sprzedałeś. Tu i omskie. Po dwadzieścia złotych mamy tutaj takie, takie winery. Po dwadzieścia złotych. Tu mamy też wiedeńskie. Ile sztuka?
Para starych trzy stówy. Tak po stówie chyba.
Para starych trzysta. Także tak to wygląda. Wiedeńskie, czerwony jest. Winerowate. W takich łapach winery są. Czaposze. Niebieskie czaposze. Winery. Pawiki żółte. Deresze.
Sprzedał dużo ceny.
Ale on, ale on też wariackie ceny.
A jego chorowały gołębie.
Nie? Ale jajka miał.
Także tak to wygląda. Teraz trochę nagram jeszcze. Jak widno jest. Te bije.
No,
Bije białe sprzedane. Na takich łapciach.
To bo nie zobaczyli.
Zaraz przyjdę też jeszcze zobaczę. Także sprzedane bije białe. Fajne łapy. Wywrotki chińskie. Takie bije na takich łapach. Tu mamy wywrotki. Jaka cena tych wywrotków?
sto pięćdziesiąt. Za parkę.
sto pięćdziesiąt para wywrotków. Żółty. Tu mamy nie tyle. Ale nie znam ceny. Czerwona. Jaka cena tych czerwonych?
Co tam?
Jaka cena tych czerwonych?
Nie wiem, może pięćset za mistrza.
dwieście za parę?
pięćset.
pięćset.
Tobie mówię,
pięćset złotych para. A ta jaka cena?
Po piętnaście złotych.
Po piętnaście złotych mamy tutaj mikołajewskie, po piętnaście złotych. piętnaście złotych za sztukę. Tylko brać. Mamy żółty koczunek. Dobry. Jaka cena turkoty? Kupione. Turkoty kupione. Łyska. Łyska saksońska.
Do domu to na YouTubie będziemy można oglądać, tak?
Tak.
Pierwsza część już jest, tak? Tak.
Już weszła.
Weszła później.
Koroniarz.
Już jest.
A ten łysek jaka cena?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt łysek saksoński. Tu mamy saksoński na ogonie. A ten?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Koroniarzy mamy. Koroniarze w jakiej cenie? Koroniarze stówkę. Fajne gołębie.
Tak jak widać. Dzięki. Tak jest. Śmiech to zdrowie.
Ale to kurde trzeba płacić za, za, za zdjęcie.
Za reklamę, za reklamę drożej trochę, panie. Jaka cena?
Dwa?
Jaka cena?
sto dwadzieścia za parkę.
sto dwadzieścia para. Rzeszowskich. sto dwadzieścia złotych. Fajne takie wysokie. Tu mamy pawie. Żółte brodawczaki. Jaka cena?
sto pięćdziesiąt żółte.
sto pięćdziesiąt złotych sztuka. Brodawczaki. Ile ten żółty? Jaka cena? Ile? pięćdziesiąt złotych żółty paw. Dzięki.